Dziadek nasz uwielbiał psoty, bo figle w głowie ma, kto malcem jest. A kto na wsi był, dawno wie już o tym, że nie ma to jak spokojna wieś. Duduś, Ferdek, Tasia i Mela na wsi mają swój ukochany dom. I przygód tak wiele, cały szeroki świat poznać chcą. Wiejskie harce i zabawa, dziadkowych wspomnień słodki czas. Prawie jak w bajce, czy to sen, czy jawa, gdy prosiakiem był dziadek nasz. Kto słuchać chce dziwnych opowieści, niech razem z nami wyrusza tam. Na wszystko to, co w głowie się nie mieści, Duduś ma jak co dnia własny plan. Duduś, Ferdek, Tasia i Mela na wsi mają swój ukochany dom. I przygód tak wiele, cały szeroki świat poznać chcą. Nie ma to jak wieś i lata młode, gdy wszystko było jak cudowny film. Ruszaj, gdy chcesz po nową przygodę, dziadek nasz cofa czas, a my z nim.
O rety, psoty Dudusia Wesołka. Nowi sąsiedzi.
Dziadku!
A?
Dziadku, gdzie jesteś?
O, o, tu jestem. Tu jestem, Helu. Wejdź, wejdź. A co ty tam masz?
Mama to ugotowała. Brzydko pachnie.
A,
Wiesz, co to jest?
to mój przysmak. Moja mama nauczyła mnie, jak to trzeba przyrządzić, a potem ja twoją mamę. Ona z pewnością nauczy ciebie.
To wygląda... Yy, wstrętnie.
Naprawdę ci nie smakuje? A, a, mm.
Tego nie wiem, nigdy nie próbowałam.
To skąd wiesz, że danie jest wstrętne?
Przecież wygląda wstrętnie, jak mózg albo i gorzej.
No i proszę. A rzeczywiście wygląda jak mózg. I jak coś, co mógłby ugotować szalony naukowiec.
<laughs> No właśnie. <laughs>
<laughs> A pamiętam, jak byłem mały, naszym ulubionym programem radiowym był ten o szalonych naukowcach. Nie przegapiliśmy go nigdy.
Witamy w Teatrze Straszliwych Potworów. W dzisiejszym odcinku szalony naukowiec znów atakuje. Panie i panowie, nie dajcie się zwieść. Ta zwyczajna stodoła niedaleko domu może okazać się wcale nie taka zwyczajna. To może być sekretne laboratorium szalonego naukowca.
Ciągnie za sobą jakiś worek.
I to nie są kartofle.
W tym worku jest wszystko, czego potrzebuję, żeby stworzyć moje najstraszniejsze monstrum. A niech to! Słój z mózgiem się roztrzaskał. Muszę znaleźć nowy mózg.
Pójście do łóżka i spokojny sen po wysłuchaniu odcinka szalonego naukowca było zawsze dość trudne. I chociaż wiedzieliśmy, że wszystko to jest tylko na niby, nasza wyobraźnia czasami brała górę.
O, o rety. Co to było? Szalony naukowiec!
A wyobraźnia jest cudowna, fascynująca, ale czasem i przerażająca. Z krecich pagórków może zrobić góry, a potwory zrobi prawie ze wszystkiego.
Ferdek, wychodź! Czekam na twój mózg! Mózg, a, daj mi swój mózg, potrzebny mi twój mózg! A!
Przykro mi, potworze, ale nie mogę ci oddać mózgu Fernanda, bo widzisz, on od czasu do czasu go używa.
<laughs> Czy Ferdek może wyjść i pomóc nam zbudować potwora?
Och, czy mogę, tato?
Oczywiście, synku. Tylko nie spóźnij się na kolację.
A, w porządku.
I pilnuj swojego mózgu!
Cześć, Dudusiu.
Hop, hop, Duduś!
Och, wczorajsza audycja w radiu o potworach była świetna.
Tak, wiem, ale...
Och, doskonała, ale tak się cieszę, że nic takiego nie dzieje się naprawdę.
Dzieje się! Jest prawdziwy szalony naukowiec całkiem blisko.
O czym ty bredzisz, Dudusiu? Szaleni naukowcy są tylko na niby i tylko w radiu.
Tasiu, ja go widziałem wczoraj w nocy, całkiem niedaleko w tej stodole.
Dudusiu, ta stodoła jest tuż przy twoim domu.
Właśnie, a wczoraj w nocy widziałem tam dziwne światło, więc poszedłem sprawdzić, co to. Kiedy się zbliżyłem, zobaczyłem iskry. I wtedy go ujrzałem, szalonego naukowca. Był pochylony i skupiony na tworzeniu potwora.
O, rety!
I nagle potwór wydał z siebie straszliwy ryk!
Co to, to było?
Potwór!
Hehe, przy ostatnich postrzyżynach ogolili mnie. Ten facet nie ma wyczucia stylu, a ja muszę dobrze wyglądać. Nie jestem przecież byle baranem. Jak mi będzie w innej fryzurze? Ostrzygę się na panka, będę wyglądał jeszcze groźniej. Hej, stary, zostaw te owce w spokoju, nie wygul ich do gołego. Ta, sam nie wiem. Ostrzyc się w kaczy kuper?
Cześć! O, co wy robicie?
Aha, nic takiego, nic nie robimy, Melu.
Nie mogę w to uwierzyć. Szalony naukowiec mieszka w naszej wiosce? To prawdziwe szaleństwo. Powinno być zakazane. Co? Chcę zobaczyć, chcę zobaczyć naukowca!
O, nie, Melu! On jest naprawdę szalony i mieszka tuż obok.
Och, Dudusiu, <laughs> ale Niemądry.
Co?
Przecież Eustachy Hopek mieszka obok nas. <laughs> Jest bardzo miły.
Eustachy Hopek? Czy to znaczy, że ten nowy uczeń mieszka obok ciebie, Dudusiu?
A ty pomyślałeś, że on może być szalonym naukowcem? <laughs> Pójdę zapytać, czy Eustachy chce się z nami bawić.
Czekaj! Szalonym naukowcem jest Eustachy Hopek! Przecież to jasne jak słońce. Najpierw dziwne światło, które widziałem w nocy. Potem straszne odgłosy, które słyszeliśmy. Nie mówiąc o tym, że w szkole Eustachy jest mądrzejszy od ciebie, Tasiu. A jest tylko rok starszy od Meli.
O, coś w tym musi być, Dudusiu. Ten nowy może być naukowcem.
O, że rzeczywiście.
Idę zapytać, czy chce się bawić.
Nie, Melu, nie!
Mela! Gdzie jesteś?
Puść mnie, Dudusiu.
Mela!
Zboże, nasiona lnu, owies. Kłopot z jedzeniem jest taki, że za wcześnie się kończy. O! Hej! Karol, włóż na siebie wełnę, tu są dzieci. Kolej na mnie. Stoję w tym ogonku już dwa dni. Słyszałem, że ten fryzjer świetnie strzyże. Chyba każę mu przyciąć tylko na górze, a boki zostawić.
Do widzenia, mamo.
Melu, idź prosto do domu państwa Hopków.
Dobrze.
Mamo, dokąd ona poszła?
Poszła oddać cukier, który pożyczyłam od sąsiadów. Powiedziała, że zostanie i pobawi się z ich synkiem. Ma na imię Eustachy.
O?
Ach, jak dobrze mieć tak blisko miłych sąsiadów.
Nic nie powiedziałeś.
Powinieneś był powiedzieć.
Przecież nie mogłem, bo wystraszyłbym mamę na śmierć, gdybym powiedział, gdzie Mela poszła w odwiedziny.
Ach, Duduś ma rację.
Idziemy. Muszę przyprowadzić siostrę do domu.
O rety, jestem jak oskubany kurczak. Ej, wiecie co? A może to oznacza szczęście? Jestem gładki. Nigdy nie byłem gładki. I wiecie co jeszcze? Zrobię coś, na co zawsze miałem ochotę. Czuję miłe ciepło na mojej gładkiej różowej skórze. Hej, ma ktoś krem do opalania?
Uważasz, że szalony naukowiec jest w tej stodole?
A być może, Ferdku. Musimy być bardzo ostrożni. Chodźcie.
Zaczekaj chwilę. To twoja siostra, Dudusiu. Lepiej ty idź pierwszy. Hmm.
No dobrze. E, idziemy?
Trzeba sprawdzić, czy Eustachy i Mela są w stodole.
Racja. Sprawdź, Dudusiu.
O, ja sam? No dobrze.
Czekaj! Słyszeliście?
Ale co, Tasiu?
Cicho, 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 cicho. Słuchajcie.
O, zupełnie jakby ktoś coś ciągnął.
O!
A? O, to Eustachy.
A co jest w tym worku?
To raczej nie kartofle.
Mela? Mela, gdzie jesteś?
Tu jestem, Eustachy.
To dobrze.
O! O, teraz nikt temu nie zaprzeczy. Eustachy Hopek jest najbardziej szalonym naukowcem na świecie.
A czy ja tego nie mówiłem?
Och, a twoja mama go tak lubi.
Ferdek, widziałeś te części ciała? On chce stworzyć potwora.
Tak, może. A co jeśli on wcale nie tworzy potwora?
Jest tylko jeden sposób, żeby wiedzieć. Trzeba to zobaczyć na własne oczy.
Byłem zdecydowany na wszystko. Nawet na największe niebezpieczeństwo. Chodziło o to, by zdemaskować szalonego naukowca. Poza tym była to też sprawa prywatna. Ten szaleniec chciał się zaprzyjaźnić z moją własną siostrą.
Ciekawe, co było w tym wielkim worku, który ciągnął Hopek.
Założę się, że były tam czyjeś mózgi.
Och, tak uważasz?
Bzdura! Mózgów nie trzyma się w worku.
A czemu nie?
Wszystko by pobrudziły.
Mózgi wkłada się do słojów. Ech. Poza tym Eustachy nie zdobył jeszcze mózgu. I dlatego chce się zaprzyjaźnić z Melą, żeby zabrać jej mózg.
Jej mózg?
Zaczekajcie. Chyba kogoś widzę. To Mela. Ale czemu się nie rusza?
Mm, żeby nie było za późno. A może Eustachy już wydarł jej z głowy mózg? Nie leż tu tak, Dudusiu, powiedz, co widziałeś.
Widziałem potwora. W nogi! Aaaa! O rety, to poważna sprawa. Widzieliście ten straszny łeb?
Już to wystarczy, żebym miała nocne koszmary.
E, no cóż, tak, to było trochę straszne, ale wyglądało całkiem jak paska do spawania, którą czasem wkłada mój tata przy pracy.
Czy naprawdę sądzisz, że wsadzi w to mózg biednej Meli?
No pewnie, że tak.
Nie mogę uwierzyć, że zależy mu na jej mózgu. Dlaczego po prostu nie wziął mózgu któregoś z szalonych naukowców?
Wiesz, tu chyba nie ma szalonych naukowców, z którymi mógłby się zaprzyjaźnić.
O rety! I dlatego chcę stworzyć potwora.
Co?
Eustachy Hopek tworzy potwora, żeby mieć przyjaciela.
Ha, przyjaciela z mózgiem twojej siostry!
A czemu w takim razie nie zaprzyjaźnił się z twoją siostrą?
Szalony naukowiec nie myśli zbyt logicznie, dlatego jest szalony, Ferdku. Nie pozwolę na takie rzeczy. Pójdę tam i uratuję Melę.
A więc nigdy nie zaczynamy zdania od a więc. A zatem, chcąc ratować Melę i jej mózg, odważnie wszedłem do stodoły Eustachego Hopka. Byłem przygotowany na straszny widok potworów, które miały ukazać się moim oczom.
Mela! O! Dobrze wiem, kim jesteś!
Jesteś? Tatą Eustachego.
Witajcie, dzieci. Nazywam się Hopek. A to mój syn Eustachy. On jest...
Jest artystą? Ach, więc to tak! Eustachy jest artystą!
Co?
To prawda. Eustachy jest artystą.
A, a to jest jego rzeźba. Kiedyś byłem z tatusiem w muzeum i tam było dużo takich samych posągów jak ten.
O nie! Rzeźby muszą być z kamienia!
Wcale nie! Nie wszystkie są z kamienia. Rzeźby mogą być właściwie ze wszystkiego. Mój tata i ja lubimy blachy.
O, to dlatego twój tata musi zakładać tę maskę, żeby chronić twarz przy spawaniu blachy.
A to będę ja, Dudusiu. <laughs> Ładna rzeźba?
Oczywiście jest jeszcze nieskończona. Brakuje jej głowy. Nad nią dzisiaj pracujemy. Razem z tatą pracujemy nad rzeźbą wieczorami już od tygodnia.
To dla mamusi.
Bo wasza mamusia była dla nas bardzo miła. Dzięki niej dobrze się tu czujemy.
Ja nie starałem się, żebyście się dobrze czuli na nowym miejscu.
No cóż, my także nie.
Nie popisaliśmy się.
Och, nic nie szkodzi. Rzeczywiście trudno jest być miłym dla szalonego naukowca.
O, nigdy tak nie mówiłem.
Ależ powiedziałeś, powiedziałeś, Dudusiu, że to jasne jak słońce.
O, o, no tak, wiesz, przepraszam bardzo, Eustachy. Zdaje się, że wyobraźnia trochę mnie poniosła.
Muszę wam powiedzieć, że Eustachy też ma ogromną wyobraźnię. A może zaprosisz kolegów do domu i pokażesz im inne prace, które zrobiliśmy?
Och, dobrze.
Świetnie.
Idziemy.
Chętnie coś obejrzę.
Eustachy Hopek pokazał nam piękne rzeczy. Okazało się, że był artystą i miłym kolegą, i wielkim przyjacielem cioci Meli. I ja też go bardzo polubiłem.
Musisz przyznać, że to było niemądre myśleć, że jest szalonym naukowcem.
Niemądre? A dlaczego? Przecież wiele rzeczy na to wskazywało.
Najpierw trzeba było to sprawdzić.
A ty nie sprawdziłaś, jak smakuje dubliński przysmak, a już wiesz, że ci nie smakuje.
Dziadku, to wygląda, no i jakoś tak pachnie, to znaczy, no wiesz.
O, chyba masz rację, Helu. Wszystko wskazuje na to, że to nie może być nic dobrego.
Mm, mm, ach, no dobrze, spróbuję, ale tylko trochę.
Mm. Hej, całkiem niezłe.
No i widzisz, ile można się nauczyć uważnie coś badając i mając otwarty umysł?
I otwarte usta.
<laughs> Tak, bardzo mądrze mówisz. Zupełnie tak samo jak twój dziadek.